Witam Państwa, jest poniedziałek, dwudziestego czwartego kwietnia, minęła godzina siedemnasta. Ja nazywam się Cezary Kłosowicz, a to jest serwis informacyjny Idź Pod Prąd. Mieszkańcy miejscowości Przedecz w województwie wielkopolskim chcą odwołania proboszcza. Twierdzą, że mają dość fałszu, zawiści i obłudy. Miejscowi parafianie od ponad tygodnia codziennie gromadzą się przy budynku kościoła i plebanii. Nie krzyczą, nie skandują, nie mają transparentów, ale swoją obecnością chcą wymóc na księdzu decyzję o odejściu. W rozmowie z telewizją T V N dwadzieścia cztery ujawnili powody protestu. Poniża nas i traktuje jak motłoch. Nie przekazuje znaku pokoju, zapomina o pogrzebach, mówili mieszkańcy. Jedna z parafianek relacjonowała, że proboszcz nie pojawił się na pogrzebie, bo akurat wyjechał, nie uprzedzając nikogo. Żałobnicy czekali w kościele, wikary nic nie wiedział o mszy żałobnej, trzeba go było sprowadzać w ostatniej chwili, mówiła pani Halina. Inny protestujący twierdzi, że ksiądz próbował skłócić ze sobą mieszkańców podczas kolendy. Nie wiedział, że my tu ze sobą rozmawiamy i jego knowania wyjdą na światło dzienne. Tak nie zachowuje się pasterz, mówił mężczyzna. W lutym parafianie wysłali prośbę o interwencję do biskupa Krzysztofa Wędkowskiego. Później zaczęli zbierać podpisy pod wnioskiem o usunięcie proboszcza. Podpisało się już ponad tysiąc osób. Kuria najpierw przekazała, że przychyli się do prośby mieszkańców i obiecała zmienić księdza przed końcem marca. Potem jednak zmieniła zdanie. Teraz rzecznik wrocławskiej kurii twierdzi, że proboszcz zmieni się z końcem lipca. Ksiądz wykorzystał seksualnie ponad osiemdziesiąt osób. Teraz kuria poszukuje ofiar. Ksiądz Stanisław P. miał według tarnowskiej prokuratury wykorzystać seksualnie co najmniej osiemdziesiąt trzy osoby. Kolejne dwanaście skrzywdził w inny sposób. Jego sprawę opisywał redaktor Szymon Piegza z Onetu. Ksiądz został odwołany z urzędu proboszcza jednej z parafii diecezji tarnowskiej w dwa tysiące drugim roku, oficjalnie z przyczyn zdrowotnych, nieoficjalnie z powodu skarg rodziców skrzywdzonego chłopca. Po kilku latach pobytu za granicą ksiądz Stanisław P. wrócił jednak do Polski i znowu prowadził zajęcia z dziećmi. Od tego czasu miał skrzywdzić kolejne dzieci. Sprawa trafiła w końcu do prokuratury. Śledczy dotarli do dziewięćdziesięciu pięciu pokrzywdzonych przez tego jednego księdza, ale zastrzegają, że ofiar jest więcej. Jednak sprawę musieli umorzyć z powodu przedawnienia.
Teraz pytana przez Onet Kuria twierdzi, że stara się dotrzeć do ofiar księdza P i im pomóc, między innymi pokrywając koszty terapii czy udzielając pomocy duszpasterskiej. Jednak jeden z pokrzywdzonych wskazuje na inny powód troski władz kościelnych. Kuria próbuje dotrzeć do pokrzywdzonych, bo dobrze wie, że pali im się grunt pod nogami. W ten sposób kuria sonduje, ile pozwów może w tej sprawie wpłynąć. Jeśli pokrzywdzonych było ponad dziewięćdziesiąt osób, to skala zasądzonych zadośćuczynień przez sądy może być gigantyczna. Dlatego właśnie kuria robi ruch wyprzedzający, żeby do tego nie dopuścić, ocenił mężczyzna skrzywdzony w młodości przez księdza P. Jak dodał w rozmowie z Onetem, jest propozycja pomocy psychologicznej albo modlitwy, ale o jakichkolwiek finansowych zadośćuczynieniach kuria nie chce nawet słyszeć. Kluczowe jest stanięcie w prawdzie, ale też zadośćuczynienie wypłacone wspólnie z oprawcą. Do tego kuria powinna zobowiązać się do udostępniania ofiarom ważnych informacji dotyczących sprawcy i całej sprawy. Dziś pokrzywdzony nie jest stroną w procesie kościelnym. Chiny kwestionują niepodległość Litwy, Ukrainy i innych państw. W piątek ambasador komunistycznych Chin we Francji Lu Shaye w wywiadzie dla telewizji L C I odpowiadał na pytanie o stanowisko wobec okupowanego przez Rosję Krymu. Lu Shaye stwierdził, że sprawa nie jest prosta, bo półwysep był początkowo rosyjski. Francuski dziennikarz zaznaczył, że według prawa międzynarodowego Krym jest ukraiński. I wtedy chiński ambasador zakwestionował suwerenność krajów posowieckich, mówiąc: według prawa międzynarodowego nawet kraje byłego Z S R R nie mają czynnego statusu, bo nie ma międzynarodowej umowy, która by potwierdzała ich status jako suwerennych państw. Oznacza to, że według chińskiego ambasadora nie jest potwierdzona suwerenność krajów takich jak Ukraina, Litwa, Łotwa, Estonia, Mołdawia, Gruzja, Armenia i Azerbejdżan, czy też Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadżykistan i Turkmenistan. Słowa przedstawiciela komunistycznych Chin oprotestowali ministrowie spraw zagranicznych krajów bałtyckich, a także Czech, Ukrainy i Mołdawii. Francuskie M S Z wezwało ambasadora Lu na dywanik. osiemdziesięciu europarlamentarzystów z różnych krajów napisało list otwarty, w którym domagają się wydalenia Lu Shaye z Francji. Minister spraw zagranicznych Litwy Gabrielius Landsbergis napisał na Twitterze: jeśli ktoś wciąż zastanawia się, dlaczego państwa bałtyckie nie ufają Chinom w sprawie negocjacji pokojowych w Ukrainie, to proszę obejrzeć chińskiego ambasadora, który twierdzi, że Krym jest rosyjski, a granice naszych krajów nie mają podstaw prawnych. Dziś sprawę skomentowały chińskie władze. Rzeczniczka M S Z komunistycznych Chin zapewniła, że Chiny szanują status krajów powstałych po upadku Związku Sowieckiego jako suwerennych państw.
Przedstawiciele największych partii w Polsce na spotkaniu z delegacją komunistycznych Chin. Jak podała chińska agencja Xinhua, w zeszłym tygodniu w Polsce przebywała delegacja Komunistycznej Partii Chin. Przewodniczył jej Qian Hongshan, zastępca dyrektora Wydziału Zagranicznego Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin. Według agencji Xinhua dyplomata przybył do Polski na zaproszenie Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zorganizował spotkanie na temat dwudziestego zjazdu Komunistycznej Partii Chin i spotkał się z przedstawicielami największych partii politycznych Polski: Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego i Nowej Lewicy. A komunistyczne Chiny wabią nie tylko polityków, ale i polską młodzież. dwunastego kwietnia w ambasadzie Chin ambasador Sun Linjiang i inni pracownicy placówki spotkali się z przedstawicielami organizacji młodzieżowych z Polski. Strona chińska tłumaczyła między innymi zalety ustaleń dwudziestego zjazdu Komunistycznej Partii Chin i przedstawiła anglojęzyczną wersję czwartego tomu książki zawierającej przemówienia i pisma przewodniczącego Komunistycznej Partii Chin Xi Jinpinga. Na spotkaniu obecni byli między innymi Alina Prochasek, przewodnicząca Polskiej Rady Organizacji Młodzieżowych, członkini Rady do Spraw Młodzieży powołanej przez prezydenta Andrzeja Dudę, czy Katarzyna Kasińska, prezes Polskiego Oddziału Europejskiego Stowarzyszenia Studentów Prawa ELSA. Siostra premiera zatrudniona na fikcyjnym etacie? Takie są ustalenia dziennikarzy Gazety Wyborczej i Nowej Gazety Trzebnickiej. Anna Morawiecka, siostra obecnego premiera Polski, od kwietnia do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku była zatrudniona w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy. Najpierw na umowę zlecenia, później na etacie na stanowisku pomoc administracyjna. Równolegle miała pracować na pełen etat we Wrocławskim Domu Literatury. Jednak, jak ustalili dziennikarze, o zatrudnieniu w urzędzie nie wiedzieli nawet miejscy radni. Sprawa zatrudnienia Anny Morawieckiej wyszła na jaw dopiero w trakcie śledztwa dotyczącego zaniżania cen sprzedawanych nieruchomości. Przy przygotowywaniu dokumentów policjanci odnaleźli siostrę premiera na liście płac urzędu. Było to w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Magistrat potwierdził tę informację prawie rok później. Anna Morawiecka miała być zatrudniona w referacie kultury i sportu. Dziennikarze Gazety Wyborczej znaleźli jednak ciekawy fakt w wystąpieniu pokontrolnym Najwyższej Izby Kontroli w sprawie funkcjonowania ośrodków sportu i rekreacji w gminie Trzebnica. Otóż referat kultury i sportu nie istniał co najmniej do października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Urząd Miejski nie odpowiedział na pytania dziennikarzy, ale do sprawy odniosła się sama Anna Morawiecka, pisząc na Facebooku.
Dzisiejsza Gazeta Wyborcza, za chwilę pewnie i Nowa Gazeta Trzebnicka po raz kolejny piszą o moim rzekomo fikcyjnym zatrudnieniu w Urzędzie Miasta Trzebnica. Z całą stanowczością oświadczam, że jest to oszczerstwo i pomówienie. Wielokrotnie mówiłam o swojej pracy w Trzebnicy i nigdy tego faktu nie ukrywałam. Trudno jednak udowadniać, że się robiło rzeczy, których ktoś nie widział i nie chce zobaczyć. Artykuł panów Rybaka i Długosza zawiera wiele różnych rewelacji dotyczących Trzebnicy i pana burmistrza. Nie bardzo rozumiem, jakie ma to powiązania ze mną czy moim bratem. Chyba tylko rok wyborczy. Dalej Anna Morawiecka pisze, czym zajmowała się w Urzędzie Miasta, wymieniając między innymi starania o dofinansowania do geotermii w gminie i pomoc w przywróceniu Trzebnicy funkcji uzdrowiskowej. Stwierdza, że pracę przerwała jej ciężka choroba. Nie muszę chyba dodawać, że w związku z tym brutalnym atakiem wystąpię na drogę sądową, podsumowuje Anna Morawiecka. Sprawę skomentował też premier Mateusz Morawiecki, mówiąc, że twierdzenia dziennikarzy to kalumnie i insynuacje. Artykułu nie czytałem, mam przekonanie, że praca była wykonywana rzetelnie, realnie, stwierdził Morawiecki. To wszystko w tym wydaniu serwisu. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejny serwis jutro o siedemnastej, a jeszcze dziś o osiemnastej w telewizji Idź Pod Prąd wystąpi katolicki ksiądz biskup. Zapraszam. Do zobaczenia.